Siemanko wszystkim, z tej strony Ghost i witam was w kolejnym odcinku z Shadowa na moim kanale. Ogólnie po nagraniu dwóch poprzednich odcinków wpadłem na jeszcze jeden pomysł kontentowo, który możemy sobie sprawdzić i sprawdzić, czy da się tak szybko wylewelować orka. W tym przypadku Ologa. Mamy tutaj kolegę na 26 levelu, ja o nim zapomniałem totalnie, robiąc arenę. Nie będziemy go wysyłać na arenę, mam inny pomysł na niego. Spróbujemy go pohańbić, wygnać go, zboostować go tak jak w ten sposób, że będzie mnie zabijał. Dam mu 3 podejścia i zobaczymy, jak bardzo mu level wzrośnie. Potem spróbujemy go pohańbić, może oszaleje, może zwiększy mu się level, zobaczymy. Ja tego nie wiem. Jestem po prostu ciekaw, czy tak mogę sobie wyboostować Ologa w tym przypadku. Dobra, i jeszcze tak w ramach wstępu, to co mówiłem na końcu poprzedniego odcinka. Moje materiały w większości ogląda 95% osób. I dobra, tutaj też mam taką małą prośbę, ja to mówiłem na końcu poprzedniego odcinka. Moje materiały do końca prawie ogląda 40% osób, a 95% osób oglądających moje materiały nie subskrybuje tego kanału. Więc jakbym mógł cię prosić, daj tego suba, to cię nic nie kosztuje. Ja po prostu też mam bardziej rozwijany dzięki temu kanał. Robię to, co lubię, fajnie jakbyście to wspierali, nie? Ja nie wymagam, ale jeżeli masz chęć, daj tego suba, nie bądź, daj suba, daj, ja taki biedny, daj, daj. Dobra, ale wracamy do odcinka. Ogólnie powinno być łatwo, bo ziomek znajduje się w fortecy, więc nie będzie większego problemu z nim. Ja bym sobie sprawdził ten sposób, bo jeżeli da się tak szybko levelować oczywiście naszych popleczników, no to jest to zajebisty sposób po prostu na zdobycie lepszych orków, nie? Chciałem powiedzieć znowu ologów. Dobra. Hańbionko, wygnaj go. Jeszcze będzie hit, jak on oszaleje. Nie, po prostu go wygnałem, jest na 14 levelu. Dobra. I teraz tak jak mówiłem. Zadanie polega na tym, że musimy go znaleźć i pozwolić mu dać się zabić. Zróbmy tak 3 razy. I zobaczymy, co się stanie. Ej, dobra, ziomek jest gdzieś tutaj, więc sobie go powinniśmy zaraz znaleźć. Jest. Dobra, stary, jedziesz. Holast w zad.
I'm certain of it.
Yeah.
Outside us.
O, sobie będzie chciał gadać. No wal we mnie. Pięknie.
Feel my wrath.
Ciekawe, ile leveli wskoczy do góry. Powinien skoczyć dość mocno. Jeszcze jak dam mu się zabić. Ej, co jest? Ty, kamera się w ogóle inaczej...
Your trespass here is an insult to the
Ty, ale to było turbo dziwne. Ogólnie, jak nas zabijają najczęściej, to nie ma... Pierwszy raz coś takiego widziałem w Shadowle. Żeby kamera się popsuła i nie przeszła do tego etapu, wiecie, że on mnie tam dobija, żeby to pokazać mocniej. Tylko ogólnie ona tak jakby poszła... Tak jakby gra dalej trwała, nie? Dobra, ziomek ma... Ogólnie jak awansował, powinien coś dostać jeszcze dodatkowego. Nic mu się tu nie zwiększyło. Ty, a to jest ten ziomek, którego ja sobie chyba przejąłem. Tak, to jest ten saper, którego sobie na arenie przejąłem. Dobra. No to w sumie, jak ty jesteś taką gadziną, Jestem ciekawy, co dostaniesz jeszcze. Dobra, szukamy cię dalej. Dobra, czyli standardowo kolega jest w fortecy, już go widać, jedziemy po niego. Teraz drugie zabójstwo. Jestem ciekawy, czy ogólnie, jak mu level wpadnie, bo formalnie zabijając nas, to powinno działać tak, że oni cały czas wzrastają w level, nie? Więc idąc tą logiką, on powinien chociaż skoczyć na czempiona. 3 razy mnie zabijając, albo dostać jakieś super perki. Zobaczymy. Ogólnie też wpadłem na pomysł, żeby kolegę wyzwać za trzecim razem na pojedynek i wtedy zobaczymy, jak mu wzrośnie ten level. Halo, halo! Bijesz czy nie bijesz? Ogólnie bardzo dużo popleczników tu masz i boję się, że ja sobie przez przypadek jakiegoś jeszcze orka wygeneruję.
Do my eyes deceive me?
Czyżby wzrok mnie mylił? Nie powinieneś być wśród żywych?
Affront to the Dark Lord.
Jezu, źle to zaakcentowałem. Nie, nie bawmy się w czytanie tego, <laughs> naprawdę. Ale dobra, weź mnie kolego rozwal. Dobra, lej mnie, kochanieńki. Ty, ale masz uderzenie teraz. Pięknie, w 3 uderzeniach mnie rozgromił. <laughs> Jedziesz. Ty, i znowu jest ten sam bug. Zobaczcie, że nie przełącza się kamera na niego, tylko tak jakby gra dalej trwa. I ja mam pasek życia, co jest śmieszne. Czy on może mnie jeszcze raz uderzyć, czy coś? Nie, teraz się zmienia kamera.
Useless filth.
Ty, ale jaki w ogóle ten?
Every way.
Co jest z tym ziomkiem? I to tylko tego gościa mi wystąpiło do tej pory. Nowy poziom. O, jeden poziom tylko w górę wskoczył. Łe. To lipka. I czy się coś zmieniło w twoich tych? Nie, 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 ale tu chyba coś się zmieniło. Nie, lęk przed przyszpileniem. Nie, no to reszta jest taka sama. Dobra, dobra, no to co? Potrzebuję jakiegoś kolegi, który mnie zapowie na bitkę. Tutaj widzę jakichś dwóch. Iu. Nie jego, jego! No patrz, no jeszcze ucieknie mi, nie, uciekaj mi. Nie, bądź godny mnie, chodź tu. Dobra, i wyzywamy sobie kolegę na pojedynek. Groźba śmierci. I po tym spróbujemy go zhańbić, jak mnie teraz zabije, nie? Bo jestem szczerze ciekawy, jak to wyjdzie. Arbaruk, poczuj mą potęgę! Wyzywam cię na pojedynek, żebyś mnie kuźwa zbił i dostał jakiś fajny buff w końcu. Arbaruk, Arbaruk, Arbaruk! Ej, skoczył mu do 60 level. Arbaruk, Arbaruk, Arbaruk! Jak po tym nie dostaniesz jakiegoś mega boosta, to już nie wiem, nie? Dawaj! Arbaruk, Arbaruk! Od razu ma tych pomocników, co jest? Wow!
Grave Walker! Threats are for the Weak. Come, see if you can make good on your word.
Pogróżki są dla słabych. Wow. Ale żeś mi powiedział. Ty, dobra, bo ci się będą tu detonować. Ogólnie on świetnie wygląda. Ej, ciekawe czy saper ogólnie może zostać kapitanem. To jest też pytanie ciekawe. Ty, on mnie w dwóch ciosach położył. Ej, co jest? Aha, dobra, bo on dostał z własnych obrażeń. Weź, dobij szybko. I teraz pytanie, czy... No nie podpalaj się! Arbaruk, Arbaruk, Arbaruk. I znowu jest ten sam crash. Ha, ha, ha! Arbaruk, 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 Arbaruk.
Your challenge was as pathetic as your attempt to kill me.
Super. I teraz po tym on przeżył groźbę śmierci, więc mam <laughs> nadzieję, że kurwa skoczy wyżej. Znaczy jako, wiecie, poziom, nie? Że tam na czempiona albo na legendę. Nowy poziom. O jeden poziom w górę skoczył. Odniósł sukces. Nowy poziom kolejny. Przeżył groźbę śmierci, odniósł sukces, nowy poziom. Proszę, skocz jeszcze wyżej. Nie, dobra, ale 3 poziomy dzięki temu zyskał. To też jest jakiś ten. Dobra. Ty, oni mi się tu sami jeszcze polewelowali, więc jest git. I chciałbym zobaczyć jego jeszcze statystyki, nie? Dobra, Arbaruk, pokaż, czy masz coś nowego. Odniosłeś taki sukces, więc widzę już kurwa po liczbach, że nie. Dobra, ale teraz robimy hańbienie, <laughs> więc może przy hańbieniu uda się coś zrobić tak, żeby po prostu ziomek był, jakby to powiedzieć, jakoś mega niezłomny. Ej, zróbmy tak, żeby on oszalał tak totalnie. Dobra, Arbaruk, przyszedł czas, żeby skopać ci dupę teraz trochę. Ja wiem, że ty będziesz teraz mocniej bił i będziesz większe obrażenia zadawał. I będziesz też gdzieś tam, że tak powiem, jakimś przeciwnikiem, który może narobić mi trochę problemów, ale ja mam nadzieję, że uda się cię zhańbić i jeszcze do tego oszalejesz. O, jak fajnie. Cyk, cyk. Dobra, to bym olał totalnie. Mam nadzieję, że ja go nie zabiję, tylko uda mi się go zhańbić, bo hitem będzie, jak ja go po prostu wezmę i zabiję. Weź, przejmij go. Będziesz lekkim pomocnikiem. Dobra. Standardowo. Ja już tu nieraz jednego czy drugiego orka podbijałem, więc ja bym sobie troszkę oczyścił. Ej, ej, nie, dobra, niech się ten typ napije i dopiero ten. Oczyścimy sobie to miejsce. Przeszkadzasz mi, kolego. No chyba se jaja robicie, że wy tu teraz jeszcze wchodzić będziecie.
Dobra, nie ma co, bo oni tu zaczną zaraz włazić na górę. Oczyśćmy sobie trochę pole. I kolego, wjazd z góry. Wow, on jest odporny na to. Ej! Co jest? O ja pierdolę, on mi całe życie prawie zbił. Ty, Arbaruk, a ciebie to nie pojebało delikatnie?
You dare face me again after what happened last time?
Ty, ale jest.
Your death is a joke.
Zdobywa nowy przydomek. Nietykalny.
Die again.
Ho, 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 ho.
Gladly grant your wish.
Jeszcze powinien ci level wskoczyć, kolego. Ty, nietykalny, już jesteś oszołomiony. Chciałbym zaznaczyć. Będzie łatwiej? Ja bym od razu... Nie, no kurwa, żart jakiś. Kurwa, źle kliknąłem, nie wierzę! Arbaruk odniesie sukces!
You're just a lump of dead meat.
Ismos. Nie wierzę, co ja <laughs> odjebałem, kurwa! Ale dobra, on zdobył przydomek, więc jak odniesie sukces, zobaczymy, czy może jeszcze level skoczy. To była taka mała wpadka. Ej, ziomek nawet fajnie wygląda. Oprócz tych gołych cyców, to nawet fajnie wygląda. Nietykalny. Nowy poziom. Czy się coś zmieniło jakoś drastycznie? Nie. I ziomkowi też nie skoczyło. Ty, pokaż nawet tego. Czy ty coś masz fajnego? To tutaj widzę, że fajne cechy masz, ale my się skupiamy dzisiaj na Arbarogu. Fajnie, że on dostał nowy przydomek. On jest dosłownie nietykalny, nie? Bez kitu. Się tam muszę szybciej do ciebie dostać, kolego. Dobra, kolejne podejście do Arbaroga. Mam nadzieję, że teraz się uda go zhańbić. Ale ziomek jest po prostu, no nie do zbicia, nie? Rzeczywiście jest <laughs> nietykalny. Wow! O Jezu, aż tam? A mogę się do tego typa ten tepnąć? Pięknie. Ty, on w tym samym miejscu jest, tak? Czy mi się zdaje? Nie, no znowu w tym samym jest, dobra. Ty, Arbarog. Weź to zatrój, weź to zatrój. Weź to od razu wysadź. Przyzwij karagory. Przyzwij pająki. Niech ziomek nie ma tak łatwo. Ja jeszcze te muchy zaraz na niego zwalę. No. Macie jeszcze to. Masz jeszcze muchy na łeb. O, dobra, mam nadzieję, że po tym, jak już tyle razy się spotykaliśmy, tyle razy cię biłem, nie zapamiętałem, że jesteś odporny na ataki z ukrycia. Uwielbiam to, ale jesteś znowu oszołomiony. Dostajesz egzekucję, fajnie, pół życia prawie. Teraz się może cię uda zbić, pięknie idzie. Mam nadzieję, że żaden kolega nam się nie wtryni w międzyczasie. Ale pięknie, ciorańsko idzie, ło, bym ci wskoczył na plecy, ale to nie ma sensu. Dobra, kolejna egzekucja. Niewrażliwy na egzekucję się zrobił, ej, co jest? Chyba cechę sobie wyrobił w międzyczasie w walce. Ale bez takiego bicia, co?
Ty, ziomuś, nie przeginasz trochę pały? Za szybko te cechy zdobywasz. Dobra, trzeba go... Nie, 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 już przyboczni przybyli. Kurwa, nie trafiłem. Nie mam strzał! Potrzebuję strzał. Szybko, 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 szybko. Są tu. Dobra. Pięknie. Do ogniska nie mogę się tepnąć, aby się przydało. Ale do tego mogę się tepnąć. Pięknie. Super. Uda mi się uciec. Udało mi się uciec. Z jego ataku. Dobra, walimy. Ty, w sumie cię mogę znowu przyszpilić, kolego. Też ja głupi jestem. Dobra, jest do przejęcia. Kurwa! Nie tego! Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Jest! Pięknie. I hańbionko! Oszalej, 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 oszalej. Nie oszalał. Obniżono po prostu poziom, ale jest na mój, więc nie ma problemu nawet z przejęciem go. Dobra, próbujemy dalej go, żeby oszalał. Ty, on jest obok mnie nawet. Ty, on jest obok mnie! Totalnie. Ty, ale nie, zmieniło mu się coś. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Jakaś cecha mu weszła. Śmiertelnie łatwopalny. Muszę pamiętać, żeby go nie podpalać. Wrażliwy na egzekutość. Dopiero co był niewrażliwy. Co on za cechę w ogóle dostał po pohańbieniu? Lęk to jest standardowo. Tu mu zeszło. Odporności mu zeszły. To pohańbienie trochę mu tak jakby popsuło statystyki. Mam nadzieję, że uda się zrobić tak, żeby oszalał. Dobra, Arbaruk. Mam nadzieję, że uda się cię tak pohańbić, żebyś oszalał. Ataki z ukrycia zapewne znowu ci nie zadają obrażeń, ale mniejsza z tym. Spróbujmy. Tak, na to jesteś odporny.
You cannot catch me unaware. The dark flame protects me.
No ten płomień to cię nie chroni, mój kolego, bo płomień to ci zadaje zwiększone obrażenia. Ej, co jest?
You watched me die. Now I shall witness you.
Ej, Maku zawszony wrócił!
For reversals are the way of Mordor.
Spoko, że wróciłeś, gościu, ale jesteś teraz dla mnie przeszkodą lekką. I będziesz mi przeszkadzał, więc muszę cię trochę zbić. A tak w ogóle... Co jest? Ej! Chyba sobie jaja robisz. Dobra, nie, trzeba tu trochę zmienić pole bitwy. Wiecie co? Macie to na łeb. Ja muszę stąd uciec delikatnie. Dobra, ziomek uciekł, który mnie próbował dobić. Ja sobie muszę przejąć level. Ty, ten mnie będzie próbował dobić. Nie ma takiego bicia. Halo, kolego. Nie ma nawet takiego próbowania. Dobra, tego maku trzeba się pozbyć. On jest tam, ale ja bym chciał mojego tutaj kolegę, żeby znów go móc pohańbić. I teraz muszę pamiętać o tym ogniu, bo ten ogień go zabije, a nie chciałbym bardzo, żeby on po prostu padł. Ty! Dawaj nóżkę. Pyk!
Ty, on jeszcze saperów przyzywa, to jest najgorsze połączenie, jakie może być. Ty, dobra, oszołomienie. Ten ogień powinien mu zbić trochę mocniej. Życie, weź, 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 ale tak, żebyś nie zginął. Dobra, jest mój. Pięknie. Ja zapomniałem, że on saperów przyzywa i jeszcze ma cechę, która może go kurwa pogrążyć. Hańbionko. Oszalej, proszę, oszalej. Nie, obniżyło mu to znowu level, dobra. Dobra, powinieneś być gdzieś tutaj, jesteś. I nie ma ognia blisko, więc... Czy on ma płonącą broń? No sy chyba jaja robisz. Nie, on ma pochodnie, dobra. Więc to nie jest problem. Mam nadzieję, że cię nikt nie podpali. Tamten oszołom nie przyjdzie chyba. Ty, on się stał turbo słaby. Trzeba eksperymentować bez kitu i zobaczyć, co się najbardziej opłaca. Aha, i jeszcze z egzekucji go nie mogę bić. Ty, ja cały czas zapominam, przecież ja mu mogę w nogi strzelać. Ale nie chcę go podpalać, bo mówię, jemu za bardzo życie spadnie. Ani egzekucji na nim używać, bo on się już turbo słaby zrobił. Dobra, jesteś mój? Kolejne hańbienie. Jest! Jest! Udało się go, żeby oszalał! Ja teraz go wyzywam na pojedynek, boostujemy go i ja go przejmuję za chwilę. Gdzie to jest? Gdzie jest ten kapuś? On jest gdzieś koło mnie w ogóle, ale ja bym wolał, żeby on w pojedynku ze mną zawalczył. Bo jeżeli zabije mnie podczas pojedynku, odniesie potrójny sukces. Więc jest git, nie? Ale fajnie, że się go udało ten oszołomić tak, że się stał turbo oszołomem. Weź, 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 weź tego typa. Szybko. No kurwa! Chyba jaja robisz, kolego. Ja już tu na ciebie poczekam. Chodź, chodź, chodź. Jesteś mój? Maku, wyzywam cię na ostateczny pojedynek Gonging Tampai mistrzów. Teraz musimy się dać zabić i z powrotem będzie, jakby to powiedzieć, <laughs> mój. Arbaruk oszalał, moi drodzy, więc teraz wyzywam go na pojedynek, żeby mógł mnie zabić, zdobyć 3 sukcesy, a wtedy ja go przejmę. Mam nadzieję, że nie dostanie kurwa żelaznej woli i da się go przejąć. Bo będzie naprawdę grubo, nie?
Now you will feel my wrath, Arbaruk.
Arbaruk. Fajnie też, że ten ziomek wrócił do nas, nie? Jeden. Na nim też będzie można content zrobić. <laughs> Arbaruk ma 33 level. A tak, bo raz, że mu skoczył jeszcze przy wyzwaniu, nie? A cały czas będzie powtarzał Władcę Ciemności. Dobra. Ty, Władco Ciemności, najważniejsze pytanie. Czy ty nie masz żelaznej woli? Nie ma żelaznej woli. O, w końcu mu to pospadało, już nie jest ten, aż taką ciapą, wrażliwy na egzekucję. Dobra, to akurat tam nie ma problemu. Ja bym sobie cię pobił w głowę.
Dark Lord! The Dark Lord! For the Dark Lord!
Wow. Ale koledze odbiło. Ty, to jest też pomysł, żeby zrobić taką armię czubów totalnych. Też pomysł na kontencik. Nie! Nie, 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 bo on teraz zginie, kurwa, on jest idiotą! Jest złamany, szybko, bierz go, zanim zginie. Trzeba się u niego pozbyć tej cechy łatwopalności w momencie... Kurwa, ja bym go pohańbił. Nie wiem, co teraz zrobić, bo jeżeli go nie przejmę, to on zginie. Zrobimy inaczej. Ja go przejmuję, bo chciałem, żeby mnie zabił, ale nie wiem, czy to się uda. Zrobimy coś innego. Wydaj rozkaz. Wiecie, co zrobimy? Wyślemy go na tego typa, który powrócił. Gdzie on jest? Ty, w sumie? Na tego typa, co powrócił, czy na tego? Weźmy na tego rozpruwacza, go wyślijmy, który się wygenerował podczas tego odcinka. I to będzie też dobry ten sprawdzian dla niego. I ja jedną rzecz jeszcze chcę zrobić, ale to za chwilę. Trzeba się u niego pozbyć tej cechy łatwopalności. Dobra, tak jak mówiłem, trzeba się u niego pozbyć tej cechy łatwopalności. Poczekajcie, to będzie tu chyba gdzieś. Heroiczny władca ognia zapewnia poplecznikom premię do obrażeń od ognia. Nie, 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 to nie to było. Gdzie to jest? Zapewnia poplecznikowi odporność na obrażenia od ognia. Super, to będzie to. Arbaruk dostaje cechę, potrzebuje jej i teraz ja bym sobie... Ty! Dostał tą cechę i stał się heroiczny. Zajebiście! Dobra, Arbaruk, potrzebujemy cię wylewelować jeszcze na koniec, bo jesteś troszkę za słaby. Pociągnijmy to dalej. Zobaczmy, co się wydarzy. Raz jesteś szalony, jesteś heroiczny, jest zajebiście. Jesteś w końcu odporny na ogień. Czy ogień zadaje ci nadal jakieś mega obrażenia? Śmiertelnie łatwopalny. Kurwa, chcę się pozbyć tej cechy. Bo ona jest turbo niewygodna dla mnie. Ale dobra, zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że on nie zginie podczas tego.
If my forts are lost, then so
Chociaż te dwie cechy powinny się wykluczać.
If Mordor is lost, then nothing.
Ale nie wiem, jak to zadziała.
<laughs> Jakim zawiało kiece. Dobra, Arbarug ma swoje pierwsze zadanie, musimy mu pomóc. Trzeba go teraz wylewelować mocniej, żeby, wiecie, też był sensowny. Nie może być taką przycierą. Chociaż jest już heroiczny, więc <laughs> c'est magnifique. Ja z ciebie zrobię jeszcze legendarnego bydlaka, kolego. I to nie tymi nieumiejętnościami. A chociaż jedno mu wykupiłem, ale fajnie, że mu wskoczył ten heroizm. Dobra, pomóżmy mu trochę. Fajnie, że on ma tych saperów, tylko mówię, chcę się u niego pozbyć tej cechy łatwopalności, nie? On będzie rzucał im miny pod nogi, co się dzieje w ogóle? Gdzie on ma tych swoich popleczników? Tam, dobra. Ja już bym mu trochę tu pomógł, a mianowicie zrzucił się tutaj. Koledzy trochę obrażeń dostaną i ja spadam stąd. Chop, chop. Gule wprawiają go we wściekłość, dobra. Dobra, ma popleczników, ma wszystko. Mam nadzieję, że on to przetrwa. Ja sobie poobserwuję to. To jak cysiologowie w ogóle biją tego gościa zamiast Arbaruga? Pomóżmy mu trochę. Dark Lord ci pomoże! Ty, kurwa, Arbarug. Wow! Ty, ale mam pomysł. Kurwa, nie mogę go złapać. Chciałem go podźgać po plecach, żeby mu zbić te życie.
But I bled the life out of you the last time I killed you.
Kurwa! Ty, rozpruwacz, na co ty nie jesteś odporny? Aha, tego nie widzę. Jezu, ile ty masz cech takich, które mógłby mieć Arbarug. Które by mu się przydały. Ty jemu ty, ale patrzcie, było podpalenie, a on nie stał się tak jakby wrażliwy na to podpalenie. Czy ja mogę go teraz złapać? Nie, nie za bardzo. Ty, dobra, będzie dobry test. Czy on się podpali jakoś mega mocno i zginie? Zobaczmy, co się stanie. Nie, Arbarug się nie podpala, więc jest dobrze. Czyli ten rozkaz zrobił to, że wyłączył mu tą cechę łatwopalnego. Ty, Dark Lord, ale weź go zabijaj. Co? Bo ja za ciebie go nie zabiję. Ja chcę, żebyś ty go zabił, żeby tobie level zajebiście wskoczył. Pięknie. Dobra, pomogę mu trochę. No, weź go dobij. Nie przyzywaj tych typów, dobra. Trzeba to przyspieszyć. O, będą wysadzać. Ty, dobra, Arbarug się podpalił. Ty, trzeba go uratować! Nie, to jest idiota, nie? To już widzę, że tu będzie problem z Arbarugiem. Trzeba się u niego pozbyć tej cechy.
Free to the last, eh?
Serio? Powiedz, że ja mam szansę. Mam. Dobra. Bo jeszcze Arbarug by zginął w tym pojedynku. Bij go. Dobra, dobij go. Patrz, ja ci go nawet ustawię. Proszę, tylko go dobij. Nie przyzywaj ich, proszę! Nie, no nie wierzę. No patrz, on się stał mocniejszy! Nie, kurwa. Sorry, typie, ale ty lecisz, nie? Dostał ode mnie strzała. Nie, Arbarug znowu padnie. Kurwa! Wiecie co? Trzeba jedną rzecz zrobić. Tak, trzeba to zrobić. Żeby on sukces odniósł. Ten idiota sobie nie poradzi sam.
Supposed to be meat. You're supposed to be meat.
Sorry, kolego, ale lecisz. Ciekawe, czy Arbarugowi skoczy teraz level. Powiedz, że on przeżył. Zdobył 13 leveli w górę. Zajebiście. I teraz pytanie, zrobimy sobie jedną kontrolną rzecz. I dobra, tak na zakończenie, zobaczmy, czy jak podniósł mu się level, on stracił tą cechę, o której ja myślę. Kurwa, nadal jest łatwopalny. Ale dobra, moi drodzy, już się tym nie będziemy zajmować w tym odcinku. Udało się wzmocnić Ologa, pohańbić go tak, że oszalał. Udało się, że jest już nasz. Oczywiście nie podniosłem, znaczy nie, no podniosłem go na poziom heroiczny, więc jest fajnie. Zobaczyliście, jak można podnieść sobie w tym przypadku Ologa na wyższy poziom. Ja się z wami żegnam. Tak jak mówiłem wcześniej, proszę was, żebyście zasubskrybowali kanał, bo chciałbym dotrzeć do większej liczby odbiorców z moimi materiałami. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Możecie w komentarzu też napisać pomysł na jakiś odcinek. Ja w tym momencie kończę. Na razie, cześć!